arhn.eu.
Cześć, witam, ja nazywam się Staszek Just, jestem producentem w 11 bit Studios, studio z Warszawy, które pewnie dobrze znacie z Anomaly Warzone Earth. Tutaj na Gamescomie pokazujemy cztery nasze gry. Pierwszą z nich jest Anomaly Warzone Earth w wersji na PS3, czyli siódma platforma w tym momencie do zdobycia pod koniec miesiąca. Ale pokazujemy też trzy nowe tytuły, które wyjdą jeszcze w tym roku. Jest to Funky Smugglers, Sleepwalker's Journey i Anomaly Korea. Ok, zacznijmy od pierwszego z nich. Funky Smugglers. Gra usytuowana w latach 70., zakręcone lata 70., arcade'ówka, Endless Arcade, czyli mamy jeden tryb nieskończony, fale samolotów, które przyspieszają, i naszą podstawową misją w tej grze będzie po prostu zapobieganie temu, żeby niebezpieczne przedmioty nie trafiły na samolot. Więc sprowadza się to do tego, że wyrzucamy czerwone przedmioty, na przykład tą piłę motorową od babci, i unikamy dotykania zielonych. Dosyć prosty gameplay, ale możemy na przykład przytrzymać przedmioty w ograniczony czas i na przykład podrzucać je, żeby resetować ten zegar właśnie na przedmiotach. Dzięki temu uzyskujemy większe combo. Funky Smugglers, tak jak już mówiłem, gra w latach 70. W funku, wyrzucamy czerwone przedmioty, unikamy zielonych. Prosta funkcjonalność, <clears throat> ale możemy przytrzymać przedmioty i podrzucać je lekko, żeby resetować timer, oraz wykorzystać multitouch, żeby uzyskać coś w rodzaju takiego doświadczenia twistera, powiedzmy, na palce i zdobywać jak największe komba. Ok? Tutaj mamy oczywiście pełne wsparcie Game Center, więc leaderboardy, achievementy, również ranki, czyli różne poziomy, na które możemy się wspiąć, zdobywając nowe doświadczenie, oraz randomizowane misje, żeby eksplorować gameplay. Cały czas będą losowane trzy misje, jeśli je skończymy, to w ciągu gry, w ciągu następnego samolotu będzie wylosowana kolejna misja. Poprzez skończenie poszczególnych misji będziemy mogli odblokowywać, kupować nowe przedmioty, nowe postaci, na przykład azjatycką kobietę, chłopca skauta i tym podobne, nowe przedmioty, nowe tła, nowe lotniska, nowe muzyczki. Wszystko to będzie dostępne już w dniu premiery, ponieważ ta gra będzie wychodziła w przyszłym miesiącu równocześnie na iOS-a, Androida i Maca. I co tutaj więcej zobaczymy, jeśli byśmy mieli połączenie z internetem dostępne, byśmy zobaczyli w tym tutaj polu, że są hostowane przez nas regularnie pojedynki dla wielu osób. I na czym to polega? Nazywamy to Massive Multiplayer Arcade Duels. Więc pojedynki między na przykład na potrzeby Gamescomu prasą a 11 bit Studios i wszyscy gracze, którzy grają w tą grę, Mogą zjoinować się do pojedynku, czyli wziąć w nim udział, przywiązać się do którejś z drużyn i po prostu grając zdobywać dla niej punkty. Ok? Ale jeśli nasza drużyna jest w tarapatach, możemy poprosić o wsparcie, czyli zapostować pojedynek na Facebooku, na Twitterze i za same lajki i retweety dostajemy znowu punkty dla naszej drużyny. Jeśli nasza drużyna wygra, dostajemy więcej kasy do wydania w naszym sklepie in-game'owym. I co tutaj ciekawe, to jest to, że te pojedynki multiplayerowe będą również cross-platformowe, czyli wszyscy na całym świecie, PC, Mac, iOS, Android, później możliwe, że dodamy PC-ta, będą mogli wziąć udział w tym pojedynku, na przykład 11-bit versus prasa, ale również mogą to być na przykład wybory polityczne, PO versus PiS, Mohery versus, nie wiem, kto, skejci, nie mam pojęcia. I w ten sposób chcemy też napędzić ruch, napędzić zainteresowanie tą grą, która będzie dostępna w przyszłym miesiącu, jak już powiedziałem, po minimalnej cenie z wieloma funkcjonalnościami społecznościowymi oraz kustomizacji w naszym sklepie. Ok? Drugą naszą grą, którą pokazujemy na targach Gamescom, jeśli pozwolicie, tylko ją zresetuję, jest Sleepwalker's Journey. Zupełnie inna gra, bardzo daleka od wszystkich wybuchów, akcji, które dzieje się w Anomaly Warzone Earth. To jest gra, tak jak widzicie, z miłą, przytulną grafiką, z małą opowiastką tutaj o chłopcu, który spadł z księżyca razem z wszystkimi gwiazdkami. Misją gracza jest odzyskanie wszystkich gwiazd na niebie. I teraz co robimy w tej grze? Jesteśmy w miarę dobrzy w odwracaniu różnych rzeczy, więc to jest odwrócony platformer, czyli tutaj nie kontrolujemy bohatera, tylko kontrolujemy platformy, kontrolujemy świat, który go otacza. I tutaj poprzez proste controlsy po prostu flikujemy palcem albo tapujemy, kontrolując poszczególne mechaniki, które będziemy wprowadzali tutaj co każdy trzeci, czwarty poziom. I co tutaj robimy? Zbieramy gwiazdki, zostawiamy bohatera w spokoju i po prostu chodzimy sobie po naszej planszy. Jeśli nasz bohater na przykład spadnie z platformy, w każdym momencie możemy tylko przytrzymać palec i cofnąć czas bez żadnych kosztów, poprawić nasze błędy i grać dalej. Czyli to jest gra zaprojektowana stricte dla graczy okazjonalnych, dla kobiet, dzieci, przede wszystkim się kobietom podobały, przynajmniej według naszych testów, którzy podejmują granie na przykład na tabletach, na przykład na urządzeniach mobilnych w domu po ciężkim dniu pracy, kiedy nie chcą być bardziej zestresowani już znowu przez jakieś kolejne wyzwania, które są proponowane w innych grach, potrzebują coś, żeby się po prostu zrelaksować.
z dość prostymi zagadkami logicznymi, platformowymi i coś, co przede wszystkim ładnie wygląda i jest przyjemne po prostu do patrzenia. Tutaj na przykład połyka nas jakaś armatka, musimy wyrzucić naszego bohaterka dalej i jakieś proste zagadki, które pozwolą nam zebranie wszystkich gwiazdek i tak jak powiedziałem, w każdym momencie możemy cofnąć czas i rozegrać grę na inny sposób. 45 leveli, żeby na start, oczywiście więcej leveli dojdzie po premierze gry. One są podzielone w takich stylizowanych oczywiście światach snów, więc tutaj mamy na przykład świat cyrku, później będzie jakaś straszna Spooky Mansions, więc straszna posiadłość. Już Gamescom <laughs> bierze swoje żniwo, mogę powiedzieć. Okej, i dodam tutaj jeszcze, że na przykład muzykę do tej gry pisze Piotrek Musiał, ale udźwiękawia ją Adam Skorupa, który również pisał muzykę do Wiedźmina. Anomaly Korea, sequel dla naszego, o jeszcze dodam, jeśli chodzi o Sleepwalker's Journey, ta gra będzie wypuszczona w ciągu 2 miesięcy, również równocześnie na iOS-a, Androida i Maca po minimalnej cenie. Ok, przejdźmy do Anomaly Korea. Tutaj ponownie, przepraszam was, że tak skaczę, ponownie zrestartuję grę, żeby pokazać wam nasze świetne intro, stylizowane też trochę w klimatach anime, w klimatach właśnie zachodnich. To jest sequel do mobilnej części Anomaly Warzone Earth. Wyjdzie tylko i wyłącznie na urządzeniach mobilnych, czyli na iOSie i Androidzie równocześnie, jeszcze przed końcem tego roku. Więc biorąc pod uwagę wszystkie platformy i wszystkie gry, które tutaj prezentujemy, mówimy o 9 nowych tytułach, które wyjdą w ciągu najbliższych 3-4 miesięcy od 11 bit Studios. Zobaczmy trailer. Gra jest sytuowana w Seulu, w Korei, więc nowy setting, nowa kampania tutaj na 12 misji, więc dużo nowego gameplayu. Okay. Będą też nowi bohaterowie, kapitan Evans i porucznik Park, Koreanka, która będzie nas prowadzić przez całą kampanię. Nowi też aktorzy, którzy dubbingują tutaj głosy naszych bohaterów. Aktorka nazywa się, główną aktorką jest Lani Minella, która już ma na swoim koncie ponad 500 tytułów growych, łącznie ze StarCraftem i Diablo. Nowy edytor Nowy pisarz ze Stanów, który nam pomagał w ułożeniu historii i tekstów. Nazywa się John Zurhellen. Pisał teksty do ballady o geju Tonym, czyli do GTA na przykład. I co tutaj widzimy? Odświeżony UI, nowy setting, jak widzicie, z paroma dodatkowymi tweakami graficznymi, efekty świetlne są tutaj zaprezentowane i przede wszystkim nowe, nowe możliwości, jeśli chodzi o gameplay. Każda misja z tych 12, które tutaj doświadczycie, będzie inna, będzie miała swój unikalny pomysł, inna również niż pomysły, które były zaprezentowane w oryginalnej Anomaly Warzone Earth. Dla przykładu, tutaj oprócz tego, że kontrolujemy cały czas skład, który jedzie wzdłuż wyznaczonej przez nas trasy, musimy mieć oczy szeroko otwarte i patrzeć, kontrolować sytuację w trzech bazach danych, które przeciwnicy próbują zniszczyć przez całą misję, więc tutaj musimy rzucać decoye, musimy rzucać smoke screen cały czas, żeby pilnować tych banków danych, a jednocześnie prowadzić nasz skład do upragnionego celu. Więc co tutaj widzicie? Widzicie nowe UI, lekko ulepszone. Widzicie też piątą umiejętność, nazywamy ją boostem. Ona po prostu zwiększa siłę rażenia, zasięg i szybkość strzału naszych jednostek na krótki okres czasu. Widzicie też nową jednostkę, nazywamy ją Flamer. Ona daje nam damage over time naszych jednostek, po prostu podpalając je. I właśnie straciłem jedną z nich. Ok? Cały czas świetny gameplay, unikalny tower offense, unikalny podgatunek, który wynaleźliśmy z 11 bit Studios i tak jak powiedziałem, cały czas więcej i więcej nowych pomysłów na gameplay. Na przykład mamy mapę, w której zasięgi energizerów, czyli przeciwników, którzy jakby respawnują więcej wież, nachodzą na siebie, wobec czego jeśli podjedzie się zbyt blisko nich i jest się nieostrożnym, można spowodować reakcję łańcuchową, gdzie wszystkie jednostki przeciwnika odświeżają się i jesteśmy w potrzasku między nimi. W tej misji dla przykładu mamy rejony, które będą blokować nam poszczególne umiejętności, więc jeśli wjedziemy na przykład w ten pomarańczowy region, będziemy mieć zablokowany smoke screen, w tym zielonym na przykład repair i będziemy musieli sobie poradzić z tym ograniczeniem, żeby osiągnąć cel naszej misji, czyli w tym przypadku musimy uratować generała amerykańskiego. I świetna grafika, cały czas bardzo bliska współpraca z Nvidią oraz z Applem do tego, żeby jak najbardziej optymalizować naszą grafikę, nasze możliwości technologiczne do ich sprzętu. Więc tutaj, jak pewnie wiecie, korzystamy z własnej technologii cały czas, bardzo skalowalnej, bardzo efektywnej, nazywanej Liquid Engine, który w tym momencie jest portowalny na 7 różnych platform i na każdej z platform jest benchmarkiem, jeśli chodzi o możliwości graficzne. Ok? I Anomaly Warzone, Anomaly Korea, przepraszam, będzie dostępna później w tym roku po niższej cenie niż Anomaly Warzone Earth. Owszem, będzie też dużo przecen, więc zachęcamy jak najbardziej do zainteresowania się tym gatunkiem, tym tytułem, który jest unikalny na skalę światową, ponieważ w zeszłym roku uzyskaliśmy dzięki niemu Mac Design Award oraz jest to jedna z najlepiej ocenianych gier na iOS-a w historii. Więc dzięki. Trzy tytuły od Anomaly Warzone Earth od 11 bit Studios w tym roku.